No to... <coughs> Jest ta walka na YouTubie? Tak.
No i zaczynamy. Pierwsza runda.
Zobaczmy, jak się bije ten.
Od razu ostro zaczął Bóg
Co to mu piątki nie podał?
No i zaczynamy.
A co on tu kurwa Masvidala chciał ten? Udawać, że kurwa w niego wleci?
No i zaczynamy. Pierwsza runda.
Od razu
No to trochę takie kurwa, to średnie jest, nie? Ale to też, jakby jak ktoś coś takiego zrobi, to jest to średnie pod względem, dlatego, że to zrobił, ale ty musisz być na coś takiego gotowy, nie? Musisz być cały czas skoncentrowany. Więc no. To jest analogicznie jak Rafonix też wyleciał w miksera, ale Rafonix z tego co mówił, to on przed walką zapytał się tam, czy sobie zbijają piątkę, czy nie, i tamten powiedział, że mu to, że nie, albo że mu to obojętne, więc w niego wyleciał, nie? No.
ostro zaczął Bóg estetyki, szukając sprowadzenia, natomiast nie dał się złapać na tę pułapkę Wiejski Koks.
No agresywnie nam się zaczął ten pojedynek. Obaj panowie jakby obojga rękami.
Obaj, obaj, obaj.
Obaj, ale obaj panowie jakby
A to jest ten taki krok odstawny dostawny, znaczy czy ten ruch odstawno-dostawny, to my się tak rozgrzewaliśmy. Raz w jedną, wiesz, że tak zmieniałeś, a potem taka przeplatanka była na WF-ie.
obojga rękami.
Obaj, obaj, obaj.
Czy wiadomo, że tak w boksie też można przejść, ale okej. No.
Obaj, ale obojga rękami. <laughs>
Miałem wrażenie, że na początku Natan chciał oszukać rywala, niby przybić piątkę, a teraz się na niego rzucić.
Tak, dokładnie. Dziwna właśnie. Był ten pierwszy ruch ze strony
Słyszymy
No bardzo, on bardzo tutaj tak kurwa stoi, jakby miał, jakby odtąd dotąd kurwa był przybity do krzyża, nie?
Natana.
wielki doping dla wiejskiego koksa i też lepiej wszedł w ten pojedynek.
I zero też kurwa mobilności w barkach ma. Bardzo spięty jest, no.
Spokojnie, lewy, prawy, a Natan bardzo
I to tak trochę wygląda. Tak. I on tak cały czas chodzi, nie? Zmienia pozycję. Tak jakby ten, jakby robot był, nie? Że nie ma tutaj. No. A ile będzie ważył Natan, a ile Darek? Może ktoś powiedzieć, po ile oni ważą? Ten ile z...
chaotycznie, bardzo.
I nawet kiedy Natan rzuca te ciosy, te nogi zostają z tyłu.
Kurwa, chuj wie ile tu ważą.
Nie ma takiego rytmu, pracy, skoordynowania w poczynaniach Boga Estetyki.
Z 8 dych?
Natomiast wydaje się, że ta siła fizyczna jest po jego stronie. Nawet kiedy te ciosy nie są techniczne, to jednak widać tę fizyczność.
Tak. I mamy teraz clinch zdecydowanie, więc być może będzie mógł to wykorzystać, bo w tych uderzeniach faktycznie techniki nie było.
Ale po pierwszych sekundach walki można już wywnioskować, że Natan będzie próbował sprowadzić, on tych ciosów nie bije, on te ciosy pcha, próbuje gdzieś złapać i jak teraz zamknął pod klatką wiejskiego koksa i uważam, że będzie w tym momencie próbował uwalić, gdzieś tam podchwytuje nogę, ale natomiast teraz
No i widzisz, no jeśli ziomek jest taki silny, to czemu on nie może, wiesz, on go nie może obalić, nie może go kurwa zgarnąć. Wiadomo, że tam ileś procent technika, jak masz kurwa chamską siłę, to go wypierdolisz tak czy tak.
ofensywa świetna ze strony wiejskiego koksa.
Natan miał około 90 przy walce z ten, Daros 80.
I Darek jest niższy.
Utrzymuje się na nogach.
Widzieliśmy sprowadzenie na początek walki, widzimy teraz walkę w zapasach ze strony właśnie Natana, natomiast cały czas na nogach pozostaje Wiejski Koks. Te próby sprowadzeń też kosztują sporo zdrowia, jeśli chodzi o Natana. On zapłaci za to wysoką cenę, a jesteśmy dopiero w połowie pierwszej rundy.
Ale mam wrażenie, że to i tak najlepsza z opcji, ponieważ w tej stójce Wiejski wyglądał zdecydowanie lepiej. Teraz kilka uderzeń na głowę Marconia.
No i w ten sposób, w tym momencie właśnie odwrócił uwagę Natana od sprowadzenia, podniósł pozycję Natan, rezygnując ze sprowadzenia za nogi, natomiast cały czas utrzymuje pozycję dominującą pod siatką Natan Marcoń.
Dobra praca głową teraz, straszną presję wywiera na wiejskim koksie Natan Marcoń.
I kolejna próba, ale Wiejski Koks bardzo ładnie się wybronił.
Świetnie.
I proszę, zwróćcie uwagę na to, jak już wygląda Natan, jak ciężko oddycha.
Koks bardzo ładnie się wybronił.
Świetnie.
I proszę, zwróćcie uwagę na to, jak już wygląda Natan, jak ciężko oddycha, jak ciężko i głęboko łapie kolejny oddech.
No ten pojedynek faktycznie może nie potrwać długo.
Ależ lewy zainkasował teraz Natan.
Oj, już się chwieje na nogach Natan Marcoń. On już naprawdę nie ma siły, on chyba całą siłę włożył w tą akcję i w tą próbę obalenia. On już nie ma siły, oddycha tutaj rękawami.
Trafia jeden i drugi,
I on nie ma dynamiki. Tam jest zero dynamiki. Ogólnie z dynamiką się głównie rodzisz. Albo jesteś dynamiczny, albo nie. On nie ma w ogóle dynamiki. Zero dynamiki. Zero, kurwa. Zero, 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 zero dynamiki. Te ciosy tak wyglądają. Nie dość, że jeszcze sztywna ręka, to tak wygląda. No. Tak jakby, no i pchane są te ciosy, no tak, ale też wynika z braku dynamiki, nie? Przy 16 dolarów 8,3,4, Natan 8,6,9. Okej.
ale mam wrażenie, że zdecydowanie
Wiesz, to jest tak jakby leciał młotek tobie na głowę, tak. To zawsze się odsuniesz, nie? No chyba, że jesteś zmęczony albo ktoś się nadzieje jakby, więc no. Ale jakby było to szybsze, to by ci kurwa głowę rozjebało, nie? Więc no. I przez to, że ten cios jest pchany, też jest mniej siły.
bardziej celnie uderza
Natan musi 10 kg zrzucić, jak mówił na streamie. Okej.
Radosław.
Fundamenta, więc ciosy proste. To na razie ustawia ten pojedynek w stójce, jeśli chodzi o Wiejskiego Koksa. Kilka ciosów naprawdę zrobiło potworne wrażenie na Natanie Marconiu, który próbował wciągnąć się w bijatykę w krótkim dystansie Wiejskiego Koksa, natomiast ten sprytnie wydłużył dystans. To jest bardzo rozsądne zachowanie ze strony starszego o 8 lat zawodnika.
Pojawia się pierwsza krew, ale to, co mnie dziwi najbardziej, to że dziwnie chodzi Natan, tak jakby już ta jego noga okopana zaczęła być tak naprawdę coraz chodzi Natan, tak jakby już ta jego noga okopana zaczęła
O kurcze. A to jest intuicja, nie? Że chcesz coś takiego zrobić jakby.
być tak naprawdę Coraz mniej sprawna. Widzimy również ślady po kopnięciach na jego nodze.
Nie ma siły, nie ma siły już Natan, bardzo mechanicznie, robotycznie porusza się w klatce Bóg estetyki. No nie jest to estetyczne poruszanie, zdecydowanie.
5 sekund do końca pierwszej rundy tego pojedynku i potężny cios.
I znowu zainkasował lewy prawy. I
Dobre ciosy, dobre podkręcenie tempa ze strony Wiejskiego Koksa.
Kurczę, on tak śmiesznie, tak ten. <laughs> Że jakby nie śmieję się, że ktoś przegra walkę czy coś, tylko patrzę na to, no nie był dobrym zawodnikiem, no nie wiem, kurwa, może się zestresował wiele rzeczy, kurwa, może go spięło, jakby wszystko się mogło tam wydarzyć. I tyle. Myślę, że teraz jeszcze większą presję będzie miał na sobie, bo debiut to tam chuj jest przy tym, że wiesz, jak się z ziomkiem nie lubisz i się z nim wyzywasz i kurwa wiesz, jakby dla ciebie to też jest priorytetową sprawą honoru, nie? Że nie możesz kurwa z Darkiem Lwem przegrać, czy nie możesz z twoim największym wrogiem przegrać. To albo cię to tak zajebiście zmotywuje, albo jesteś kurwa out, nie? I tyle, i kurwa, i chodzisz jakby się kija w dupie, nie?
Więc rozpoczynamy kolejne starcie.
natomiast Natan, mimo tego, że teraz prowokuje, zwróćmy uwagę, on cały czas kuleje. Raz tak się teraz widać, że ta noga mu ucieka.
Mówisz oczywiście o prawej kończynie tej zakręconej.
Mam wrażenie, że tam barki się mu nie ruszają.
Ja mam wrażenie, że ta lewa, ta, która została kilka razy kopnięta, za każdym razem ona troszeczkę odchodzi do boku.
A widzisz.
Dlatego Wiejski Koks musi kopać, tak jak teraz, dokładnie.
I kolejny low kick. To jest trzeci low kick, który dochodzi.
Boku. Dlatego Wiejski
Kurwa, daj mi coś zobaczyć. I widzicie, jakby on tutaj w momencie ten. On tu widzi, on tu, kurwa, też w sumie Wiejski Koks go ładnie złapał, bo on przechodził z nogi na nogę, a jakby miał stabilność na tej nodze i podniósł delikatnie kolano, to zamiast w udo to by kurwa sobie rozpierdolił, to by sobie kurwa rozpierdolił, no w tym wypadku kurwa kostkę. By wypierdolił mu kostką w kolano, a to jest nieprzyjemne. O. Franio cegła? Będzie taka walka?
I kolejny low kick.
Koks musi kopać, tak jak teraz, dokładnie.
To jest trzeci low kick, który dochodzi.
W sumie jak dużo według Ciebie daje wzrost, większy zasięg ramion w walce, bo Darolew jest 13 cm niższy około. No nie wiem jaki zasięg, ale w chuj daje, nie? Ja miałem wrażenie, kurwa, jak się biłem z Unboxalem, on był, no nie wiem, na parę centów miał dłuższe łapy. To kurwa miałem wrażenie, że jak ja biję, nie wiem, chcę uderzyć lewy na lewy, to mu kurwa, wiesz, tu się zatrzyma pięść, a ja dostaję w nos. No. On na przykład bardzo słabo bił Unboxall, nie? Bił dużo, owszem, ale mało siły, nie? Kiedyś oglądaliśmy tą walkę z Arkadiuszem Wrzoskiem, bo to oczywiście Turski musiał to przywieźć, żeby mnie poponiżać. To tak ogląda i on mówi, kurwa, ty dostałeś, nie wiem, kurwa, że coś powiedzieć, 10 razy w szczękę i nie padłeś, nie? On mówi, albo masz szczękę z metalu, albo on nie miał siły w ręce, nie? I tam rzeczywiście, kurwa, było jak tam... No.
W tym I to czysto na nogę Natana.
Paweł Dorawa od Dorawa Store, nie wiem, co to jest Dorawa Store, przepraszam. Zlikował najebany tą walkę na Twitchu.
I pojawia się też mocne zaczerwienienie na tym udzie nogi wykrocznej.
Okej.
Faktycznie utyka na przednią w ustawieniu normalnym nogę Natan Marcoń.
Ależ lewy teraz doszedł do jego głowy. No coraz większa przewaga wiejskiego koksa. Te ciosy Natana nawet jak dochodzą, to nic sobie z nich nie robi Radosław.
Natan Marcoń bardzo wchodzi głową, on się sam nadziewa na te ciosy.
Na ciosy, tak jest. Dwie siły się ze sobą zderzają i ta ręki wiejskiego koksa i dodatkowo ta siła pędu i presji ze strony Boga estetyki.
Maciej Turski trochę fizyki w Fame MMA.
I coraz więcej tych low kicków.
Bardzo podstawowej, takiej z podstawówki.
I wydaje mi się, że one naprawdę tutaj mogą wiele znaczyć, więc tak naprawdę Paszko powinien kopać jak najwięcej, bo Natan kompletnie nie potrafi tego wiele znaczyć, więc tak naprawdę Paszko powinien kopać jak najwięcej, bo wiele znaczyć, więc tak naprawdę Paszko powinien kopać jak najwięcej,
Ładnie kopnął. Ale oni w ogóle nie podnoszą ten, w ogóle nie blokują. To już hejter zblokował Tejkwanowi takiego, o, jak chcecie zobaczyć, co się dzieje kurwa z nogą jak ten, jak nadziejesz się na kolano, to Tejkwan Zabielski to jest kurwa najlepsza walka. On miał chude nogi, więc to nie było tak, że ma kurwa kolano kurwa z tytanu. To po prostu podniósł nogę i Rafał sobie skręcił kostkę, nawet nie tym, że kopnął, tylko że to zabolało. Jak kopiesz kość o kość, zawsze boli, a tam kurwa nie ma, ty na piszczelu nie masz mięśnia niczego, tylko kopiesz kość o kość, kurwa, która jest twardsza w kolanie, nie? I jak on stanął, to też sobie skręcił, bo źle stanął po tym kopnięciu, nie? O.
bo Natan kompletnie nie potrafi tego blokować.
Nic streetwearowy, ziomek.
I mamy odpowiedź ze strony Natana.
Te ręce niby Natana podniesione wysoko, natomiast ani nie chronią głowy, ani nie są...
Oj, kolana, może w końcu.
Chujowe kolano bardzo.
Te ręce niby Natana podniesione wysoko, natomiast ani nie chronią
Nie ma mobilności w kolanach.
Oj,
głowy,
I też nie ma siły, żeby ściągnąć mu głowę na ten. Ja próbowałem też Unboxerowi ściągnąć głowę na kolano, ale to tam chuja do dupy, kurwa, sobie mogłem ściągnąć co najwyżej. Jakiegoś dużego chuja do dupy sobie mogłem ten big dick download.
kolana, może w końcu coś.
ani nie są... Ruch Riveno teraz zadowolony z tej akcji, natomiast to był atak ze strony Natana Marconia.
Nie miałem siły, żeby go ściągnąć w dół.
No on nie trzyma w ogóle gardy, zobaczcie, jak ten pojedynek wygląda.
Wysoko podniesione ręce, spokojnie spoza dystansu atakuje Wiejski Koks pojedynczym ciosem, albo dokłada właśnie lewy, prawy, proste kombinacje.
Dokładnie. Ale to działa, lewy, prawy, low.
O! A widzicie? I on tu sobie zblokował też kolano.
Lewy, prawy, proste kombinacje.
Dokładnie.
Nie podniósł go ten.
Ale to działa, to działa. Lewy, prawy, low kick, lewy, prawy, low kick i w ten sposób można wygrać. A Natan wydaje mi się, że powinien zacząć uderzać z całej siły, ponieważ te jego ciosy niewiele ważą. Myślę, że to jest czas na ryzyko i próby jakiegoś crossa, overhanda, czy właśnie nowego.
Czy mógł się bić w MMA? No mógłbym się. Tylko jestem rozciągnięty, kurwa,
Tutaj przed chwilką trochę Nate Diaz, bo było otwarte <laughs> uderzenie
Slapper.
jak mój kanał na YouTubie, no.
otwartej ręki.
<laughs> W ogóle.
A i właśnie o tym mówiłem. Teraz próba Natana prawym
To powiem ci coś w tym jest, z tą taką mobilnością, dynamiką, bo jak kojarzę, że na przykład owca w walce z Paszą też taki strasznie mechaniczny był. Natan też może to kwestia za dużo siłowni, a za mało sportów dynamicznych.
User disconnected from your channel.
Ja miałem rozmowę kiedyś, gadaliśmy sobie z jedną osobą i albo ktoś jest dynamiczny, albo nie jest dynamiczny.
I z dynamiką się rodzisz, nie? No.
Sierpowym, ale coraz więcej krwi na jego twarzy, coraz ciężej będzie się oddychało.
Wiesz co, Mateusz, mówisz, żeby bił z pełną mocą Natan Marcoń, natomiast moim zdaniem on próbuje bić z pełną mocą, natomiast po prostu nie ma już na tyle sił, ani też wystarczająco techniki. Teraz fantastycznie natomiast wyblokował to niskie kopnięcie sił, ani też
W końcu.
O, widzicie?
wystarczająco techniki. Teraz fantastycznie natomiast
W końcu.
No.
wyblokował to niskie kopnięcie ze strony Wiejskiego Koksa Natan
Poza tym też widzisz, jak taki amator to widzisz, jak czym kopnie, bo nie zrobię ci kurwa Brazilian kicka, że kurwa, albo nawet jeszcze Takedown mi ostatnio pokazywał, że nie tyle, że idzie mi i go kopie w głowę, ale że chłop kurwa na tyle się skręca z biodra, że niby kopie tego, że niby kopie loła, wypierdala ci w głowę, nie? No.
Zrobił to naprawdę bardzo ładnie, myślę, że trzeba tak robić, to wtedy Wiejski Koks przestanie kopać.
Marcoń. Mruga okiem prawym Wiejski Koks, jakby zainkasował jakiś cios właśnie w prawy oczodół.
Słuchajcie, nie wiem, czy to nie było pierwsze zablokowanie low kicka w Fame MMA. <laughs>
Proszę, odnotujmy historyczny moment na 16. gali.
Teraz bardzo mocny low kick w wykonaniu Natana. Oj.
Jest krok wsteczny, jest krok wsteczny ze strony Wiejskiego Koksa. Tego w tym
Bo i to jest analogia, nie? Ja jak byłem na treningach, to możesz low kicka na dwa sposoby przyjąć. Albo go blokujesz, albo kurwa wbijasz w nogę, w której ludzi, po prostu wbijasz go w ziemię i wiesz, i wchodzi na sztywną nogę, bo nie jest nic gorszego kurwa niż na coś luźnego dostać. Analogicznie jest z brzuchem, nie? Jak dostaniesz kurwa bombę kurwa w wątrobę i masz kurwa, i nie masz napiętego brzucha, to kurwa idzie, to nie złapiesz tlenu kurwa przez najbliższe 10 minut. Najlepszym przykładem jest Soroko, co dostał raz wątrobę, już potem to była kwestia, nie? Bo wątroba ci się nie zregeneruje. Więc no. Jakiś cegła, którego nikt nie kojarzy, będzie się bił z Franiem, który wygrał poprzez farta z ZL. Okej. No. Ja na przykład tylko, i widzicie, i ja na przykład nie lubię kopać na udo. Ja kopałem na udo do momentu, kiedy dwa razy pod rząd nie ma takiej sytuacji, że Dawid Malczyński podniósł nogę. Raz przez cały weekend, kurwa, nie mogłem chodzić. Tak, kurwa, wiesz, tak sobie ten, zbiłem nogę o jego ten. I to jeszcze w ochraniaczach było, nie? A i wróciłem na trening i zrobiłem to samo. I stwierdziłem, kurwa, że lepiej kopać po łydce, bo jedyne co zrobi, to podniesie ci nogę i wiesz, i go nie trafisz. No, albo obić łydkę też jest fajnie. No.
pojedynku nie widzieliśmy. To są pierwsze widoczne tarapaty, gdzieś może nie głębokie, natomiast drobne problemy właśnie Radosława.
No.
Tak faktycznie to oko musiało ucierpieć, bo Wiejski Koks mocno zamknął się w sobie i to, co nas zaskakuje, po pierwszej rundzie myśleliśmy, że przewagę ma Wiejski Koks, a teraz Natan zaczyna przejmować stery.
Ale pod koniec, ale dopiero pod
Tak, w drugiej
Dokładnie.
koniec tej drugiej rundy.
połowie drugiej rundy.
Językiem macha, mówi.
Myślę, że tak, ale raczej Koks wygrał tę rundę.
Ciekawe podejście, nie ma piątki, a jednak Wiejski
<laughs> Chłop, no kurwa, jak go pierwszy raz jebnąłeś, jak ci piątkę zbijał, to co, drugi raz ma ci dać piątkę?
piąteczkę.
Mówisz o tej przerwie, o tym zachowaniu Natana. Mam wrażenie, że to jest też gra psychologiczna, aby pokazać rywalowi, że ja zachowałem więcej zdrowia.
Oczywiście.
Teraz zaczniesz się dopiero mnie obawiać.
Oj. Znowu dokładnie ta sama akcja.
Co oni kurwa robią?
A to jakieś nieporozumienie delikatne, ale już wracamy do walki.
Ładny dźwięk, to był ładny dźwięk.
Tak, to chyba po wejściu ciosu po prostu.
Ogarnij to, krzyczy sędzia. Króciutko.
No, sędzia Jarosz że jest bardzo bezpośredni, bardzo profesjonalny.
No ogarnij to nie no. <laughs>
I kiedy sędzia Jarosz mówi, ale to oczywiście nie w tej walce, do tego wrócimy przy Amadeuszu. A teraz kolejne wymiany, choć na razie mamy ich jak na lekarstwo.
No bardzo, bardzo uspokoił nam się ten pojedynek. Myślę, że to wynika z braku sił już po jednej i drugiej stronie.
Kolejna próba wyblokowania low kicka ze strony Natana Marconia, natomiast wydaje mi się, że z upływem kolejnych sekund to Natan powinien zacząć robić więcej w tym pojedynku, wywierać presję. Teraz obaj, mam wrażenie, szukają siły. Troszeczkę biorą przeciwnika
Słyszeliście, że Dawid Jasper zlikował swoją walkę przez Frania i ma dostać 10K? Co ty mówisz w ogóle? Bij się z Danielem Magicalem, to byłby fajny knockout Magicala. Mhm.
na przeczekanie.
Ładny lewy
Słyszałem od Ulfika, że unikałeś boksera, jak była spina.
teraz do Wiejskiego Koksa.
<laughs> No wiadomo, że tak.
Znowu. Ale mam wrażenie, że Natan już się przyzwyczaił do tych uderzeń, do ich inkasowania i niewiele mu to zmienia.
I znowu dochodzi.
Zostaje w tym pojedynku, natomiast musimy zerkać w kierunku końca tego pojedynku, ewentualnej decyzji sędziowskiej.
Wytrzymały jest Natan, też nie ma co mówić.
Tu musi zacząć Natan również pracować, jeśli chce wygrać tę odsłonę. Dobry teraz w końcu prawy na dół.
Ależ ładnie teraz. Bardzo ładne. Lewy na górę, prawy na dół. Świetna technika, która czasami odbiera dużo tlenu.
Już dwa razy zadał ją właśnie Jarosław, trzeci raz.
I kolejny raz. I zobaczcie, że Natan faktycznie ucierpiał tutaj.
Oj, zachwiał się, dokładnie.
Wziął się po tym ciosie. Jest ta awantura, którą zalecaliśmy Natanowi, aby poszedł w krótki dystans. Robi to Bóg estetyki, szukając kolejnego sprowadzenia, natomiast utrzymuje plecami blisko się przy siatce. Wiejski Koks w ten sposób utrzymując równowagę, utrudniając plecami.
A czemu? A on nie powinien tutaj... Jak tutaj go złapał, złapać rąk tak i po prostu się wypierdolić z nim na ziemię? Tylko jeszcze w locie go obrócić? No.
Robi to Bóg estetyki.
Mało osób kopie na głowę w fejmie? Bo kopnięcia na głowę, kurwa, są mało skuteczne. Pod tym względem, że może nie wyjść, a tracisz w chuj, jakby w chuj tlenu tracisz, kurwa, ogólnie na kopanie, nie? Lepiej bić ręką i mniej się zmęczysz, niż jakbyś miał kopnąć.
No, jak sobie możesz nawet zobaczyć, nie wiem, bij sobie, nie wiem, ciosy, kurwa, nawet co 2 sekundy, nie? Cios, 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 a zacznij kopać co 2 sekundy, nie? Co cię bardziej zmęczy. High kick to raczej już dla zaawansowanych osób? No nie wiem, Rafał na przykład kopie high kicka. Ja nie. No.
Tyki szukając kolejnego sprowadzenia, natomiast utrzymuje plecami
No. Trudne to jest takie latające kolano zrobić, co Alan Kwieciński, no ale on jednak kurwa trochę trenował tego, nie? Bo to wiesz, podskoczyć kurwa i zrobić nożyce w powietrzu, to soa z dobrym wyskokiem kurwa każda zrobi. A jeszcze trafić tym w głowę kurwa z odpowiednią, napędzić to. No.
blisko
Jakbyś miał wybierać federację, to którą byś wybrał, High League czy Fame MMA? Fame MMA. No, Fame MMA. Nie, rozciągniętych, niezaawansowanych nie myl pojęć. Nieprawda, nie musisz być ten. Nie musisz być rozciągnięty, możesz być zero rozciągnięty. Ja tak z Arkadiuszem Wrzoskiem gadałem. Ten co byłem na treningu, to on mówi, że on w ogóle nie jest rozciągnięty. On tak nogi, wiesz, tak rozstawił nogi i powiedział, że to jest maks, nie? Tylko musisz odpowiednio z biodra pierdolnąć. Lepiej być owszem rozciągniętym, bo nie nadwyrężasz biodra i nie masz potem bioder rozjebanych. No.
się przy siatce. Wiejski Koks w ten sposób utrzymuje
Czy miałeś taką spinę z MMA? Ale to nie ma nic wspólnego z tym, że to jest lepsza organizacja, jakby, no. Zobacz, jeśli jesteś tam jakimś sobie zawodnikiem i płaciliby ci w Fejmie 50 tysięcy, a w High League'u 150 tysięcy, to moim zdaniem nadal się w Fejmie opłaca bić. Jeśli potrzebujesz rozpoznawalności. Fame MMA jest większą organizacją, więcej osób cię zobaczy, jest dłużej na rynku. Gale są moim zdaniem na takim samym poziomie organizacyjnie. Nie, może Fame ma więcej światełek i wiesz, więcej paneli. Więc no. Moim zdaniem High League zyskuje takim człowieczeństwem często i takimi drobnymi szczegółami, a to nie zmienia ten faktu, że wiesz, że jak potrzebujesz zasięgu, to idziesz do Fame MMA, nie? Więc no chyba, że go nie potrzebujesz, nie? No nie wiem, Lexi nie potrzebuje zasięgu, ani Fame MMA, ani High League'a, więc się bije po prostu gdzie jej płacą, nie? No.
równowagę, utrudniając pracę ofensywną właśnie Natanowi.
No myślę, że właśnie rozwścieczył ten cios Natana.
I wiesz, i to, że ktoś jest spoko, to nie znaczy, że...
To tylko pokazuje, że nie chce, czyżby?
Miałem wrażenie, że po tym kolanie osiadł troszeczkę Radosław Paszko, ale może po prostu poleciał troszeczkę, żeby bronić pozycji.
Mamy
Głośno, głośno wykrzyczałeś ten akcent.
Bo wyglądało to tak, jak miałby się złożyć za chwilę.
no teraz ogromną presję też swoim ciężarem ciała wywierał Natan, bo
Szuka głowy.
No.
utrzymać w trzeciej rundzie chłopa, który waży 90 kg, to naprawdę kosztuje dużo wysiłku.
To jest fragment, w którym kontrolę w tym pojedynku ma Natan Marcoń, natomiast on musi to zaakcentować skutecznym sprowadzeniem, jeśli chce wygrać tę odsłonę.
Ale świetnie staje na nogi Wiejski Koks, chociaż tam walczy o to, żeby nie dać się sprowadzić. Mamy 23
I kolana!
Dobra, teraz bardzo dobra praca ze
sekundy.
No w te kolana to on se kurwa po nodze kopał, po ręce se kopał tym kolanem.
Walczy o to, żeby nie dać się sprowadzić. Mamy
No patrzcie, gdzie on kopie, kurwa. O, kurwa.
Natan dużo wysiłku.
sprowadzeniem, jeśli chce.
Walczy o to, żeby
On se tu kurwa kopał w rękę, nie?
nie dać się sprowadzić.
On se kopał własną rękę,
Mamy 23
I kolana!
którą ma z tej strony. Bo ta jest ręka tego. Ręka wiejskiego koksa i jego ręka.
sekundy.
Ma tak to zapięte.
Teraz bardzo dobra praca ze strony Natana. Ściągnął głowę rywala, szukając...
No.
Dziś mamy 23 sekundy.
I kolana!
Teraz bardzo dobra praca ze strony
To widzicie tutaj, nie? Że ta ręka była w miejscu, bo miał jakby tą, w którą kopał, ręka koksa i tą łapał. No.
Natana. Ściągnął głowę rywala, szukając kolan na głowę wiejskiego Koksa.
No zdecydowanie ta końcówka trzeciej rundy należy do Natana.
Koksa. Natana ściągnął głowę rywala.
Aha, bo przedtem mu wypadła szczęka.
Trzeciej rundy należy do Natana.
Ostatnie 10 sekund. I kto wygra tę ostatnią rundę? Kto wygra ten pojedynek?
Ależ teraz furia ze strony jednego i drugiego, ostatkami sił ruszyli na siebie
No pierwsza runda była tak 90-10 dla tego. Dla wiejskiego koksa, druga runda 65-35 dla wiejskiego koksa. Tą rundę tak 65-35 wygrał ten, nawet może więcej.
z uderzeniami. Dwie, jedna sekunda do końca
Ładnie go tutaj biegło.
I koniec tego.
tego pojedynku. Mamy I panowie, po trzech emocjonujących rundach sędziowie byli jednomyślni. Jednogłośną decyzją sędziów zwycięża Radosław
No. Głupio tak kurwa podnieść rękę i żeby ten. <laughs> I żebyś nie wygrał, nie?